Dzień dobry, drodzy Państwo. Nie pozwólmy domknąć systemu. Nie dajmy pełnej władzy Donaldowi Tuskowi, bo nie będzie już nawet szczątków polskiej demokracji. Posłuchajcie profesora Nowaka, jednego z członków Komitetu Obywatelskiego Poparcia dla kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego.
Trzeba ograniczyć możliwość, którą wyraził bardzo stanowczo i bardzo praktycznie jeden z przywódców tej koalicji, mówiąc o konieczności domknięcia systemu. To samo sformułowanie domknąć system przez wybranie prezydenta, który będzie podpisywał to, co podsunie mu wszechrządzący lider obecnej koalicji rządzącej, to właśnie wizja pewnego rodzaju zgrozy, można tak powiedzieć, zgrozy z punktu widzenia obywatelskiej wolności. Dlatego właśnie w imię tego prostego odruchu nie pozwólmy domknąć systemu, bo wszyscy zostaniemy domknięci. Nie dosłownie tak jak ci, których już wtrąca się do więzień, a oczywiście ta lista na pewno się bardzo szybko wydłuży tych, których ta władza chciałaby wtrącić do więzienia, ale wszyscy poczujemy się zamknięci w systemie, w którym nie wolno mieć innych poglądów niż jedynie politycznie poprawne, politycznie słuszne, głosować na jedynie słuszną władzę. Wielu z nas pamięta czasy jedynie słusznej władzy i nazywamy je czasami słusznie minionymi. To jest właśnie powód, dla którego potrzebny jest zryw obywatelski, żeby zatrzymać te niedobre tendencje. W tym zrywie obywatelskim powinno być miejsce dla wszystkich. Dla wszystkich, to znaczy nie tylko dla zwolenników partii, która współwysunęła kandydaturę doktora Karola Nawrockiego i odgrywa oczywiście fundamentalnie ważną rolę w tych wyborach i we wspieraniu tej kandydatury, ale także wszystkich innych partii. Mówię to z pełnym przekonaniem oczywiście i Konfederacji, i tego, co nazywa się Trzecią Drogą, ale nawet myślę, wielu wyborców Platformy może poczuć to swoje zagubienie i chcieć powrócić do rzeczywistości, którą będzie określało także w następnych miesiącach postępowanie rządu obecnie panującego w Polsce. I do nich wszystkich trzeba, do nas wszystkich, zwracać się z tym apelem, ażeby wziąć udział w wielkim ruchu, którego celem nie jest personalne zwycięstwo jednego człowieka tylko, jakkolwiek znakomitego kandydata.